Dzień dobry, drodzy Państwo, witam po przerwie. Teraz, tak jak zapowiadałem, chciałem pokazać ciekawe urządzenia, które przywiozłem ze sobą dzisiaj do studia. Pierwszym urządzeniem jest laptop. Laptop, o którym ja kiedyś opowiadałem w programie ITbiznes, to jest MSI Summit. MSI Summit jest pierwszym laptopem MSI, który został stworzony od początku do końca z myślą o biznesie. Jak widać, komputer w ogóle bardzo elegancki. Ma tutaj, spróbuję to pokazać w kamerze, ma czarną obudowę i złoty emblemat, który się dokładnie mieni. Także w środku też tutaj są różne takie złote elementy wokół chociażby touchpada. Ja się od razu pochwalę, że jestem pierwszą osobą w Polsce, której udało się wypożyczyć ten komputer. To jest jeszcze komputer, który jest w wersji inżynieryjnej. Tutaj nawet jest taka z tyłu nalepka, że jest to próbka przeznaczona tylko i wyłącznie do testów przez dziennikarzy, ale udało mi się właśnie wypożyczyć od MSI w pierwszej kolejności tego laptopa, więc jesteście, drodzy Państwo, teraz jednymi z pierwszych, którzy widzą ten komputer na żywo, jak on wygląda. Chociaż jak przyjechał do mnie do testów, to nagle miałem takie pewne déjà vu. Okazało się, że komputer MSI Prestige 14 Evo, który pokazywałem też w jednym z poprzednich odcinków mojego programu, wygląda bardzo podobnie, więc ja nawet ten komputer przywiozłem, żeby pokazać różnicę między tymi maszynami. To jest MSI Prestige 14 Evo. Jak widać, na pierwszy rzut oka te komputery mogą wyglądać wręcz identycznie. Rzeczywiście są bardzo do siebie podobne. Różnicą, którą ja tutaj dostrzegam taką fizyczną, jest to, że Prestige 14 Evo, którego mam w mojej lewej dłoni, czyli który jest u Państwa po prawej stronie, ma większy touchpad. Taki bardzo szeroki touchpad. W przypadku tego komputera Summit E14 ten touchpad jest mniejszy. No i oczywiście kwestia kolorystyki, ale poza tym są to komputery, które są identyczne, czyli obudowy mają dokładnie takie same. I teraz jeśli chodzi o parametry tego konkretnie komputera MSI Summit E14. W tym egzemplarzu, który ja tutaj mam, znajduje się najnowszy procesor Intel Core i7 11 generacji. Jest to konkretnie model i7 1185G7, czyli najwyższy model procesora i7 do takich komputerów bardzo cienkich i lekkich. Procesor, który standardowo taktowany jest zegarem 3 GHz i w trybie turbo osiąga 4,8 GHz. Komputer ma również 32 GB pamięci RAM i 1 TB pamięci na dane, więc są to rzeczywiście bardzo dobre parametry. Ma również czytnik linii papilarnych, ma kamerę Windows Hello, czyli tutaj kwestie bezpieczeństwa są oczywiście na najwyższym poziomie. Różni się również tym od komputera Prestige, że ma wbudowaną kartę graficzną zewnętrzną. Czyli oprócz tego, że w samym procesorze Intel Core i7 mamy układ Iris Xe, o którym opowiadałem, że jest to bardzo wydajny, zintegrowany układ graficzny, to mamy tutaj jeszcze kartę graficzną GeForce GTX 1650 Ti, która powoduje, że ten komputer w zastosowaniach graficznych jest nawet dwukrotnie szybszy niż ta zintegrowana grafika Intela. Ale tu nie chodzi tylko i wyłącznie o gry w przypadku tego komputera, ponieważ Ten procesor jest również wykorzystywany w bardzo wielu operacjach obliczeniowych. Dzięki temu, że ma mechanizm CUDA, można go wykorzystać na przykład do montażu filmów czy do renderingu 3D. I w takich zastosowaniach, na przykład w Blenderze, jak przeprowadzałem benchmarki, to ten komputer jest dwukrotnie szybszy od MSI Prestige 14 Evo. Czyli ten układ, który jest wbudowany w tym komputerze, powoduje, że ten komputer rzeczywiście jest dużo szybszy od swojego poprzednika. To, co jeszcze ma ciekawe, to że ma wbudowany standardowo czytnik kart microSD, czyli nie musimy tutaj żadnych specjalnych kart dodawać. Mamy standardowe gniazdo USB typu A 3.0 i po drugiej stronie obudowy mamy dwa gniazda USB typu C, to jest USB 4.0, zgodne z Thunderbolt 4, czyli przepustowość tych gniazd to jest 40 gigabitów na sekundę. Jest to bardzo szybkie łącze, czyli tutaj możemy wszelkie zewnętrzne nośniki podłączać, ale także na przykład monitory zewnętrzne, ponieważ tutaj w tym komputerze nie ma gniazda HDMI, tak jak widać. Monitory do tego komputera podłączamy właśnie przez gniazda USB i takich monitorów możemy podłączyć jednocześnie dwie sztuki. Komputer zarazem jest bardzo lekki, on waży jedynie 1,3 kg, konkretnie 1,34 kg, czyli jest dosłownie kilkadziesiąt gramów cięższy od Prestige 14. Prestige ważył 1,29, ten waży 1,34. Jest bardzo cieniutki, ma 16 mm grubości, co teraz widzowie widzicie w tej chwili na swoich ekranach. Czyli bardzo lekki, bardzo, bardzo taki smukły laptop, który jednocześnie jest bardzo wytrzymały, bo takie pierwsze wrażenie, jak się go bierze do ręki, jest takie, że on jest plastikowy. Przez to, że on jest taki właśnie lekki, czuć trochę takim jakby plastikiem, tymczasem to nie jest plastik, to jest aluminium. Komputer jest zgodny ze standardem MIL STD 810G, czyli jest to taki certyfikat, który jest przyznawany, tak zwany militarny certyfikat wytrzymałości, który powoduje, że ten komputer jest odporny na wibracje, na wstrząsy, na zapylenie, na zachlapanie wodą, czyli komputer, który może być również stosowany w bardzo wielu takich ciężkich dla laptopów środowiskach. Więc bardzo ciekawa maszyna. Jest oczywiście droższy od komputera Prestige 14 Evo. W tej konfiguracji, którą mam, kosztuje jakieś 8,5 tysiąca złotych. Dla porównania Prestige 14 Evo, który stoi za moimi plecami, to jest akurat ta wersja z procesorem Core i7. Ja w programie ITbiznes pokazywałem poprzednio wersję z procesorem Core i5. Ten komputer jest mocniejszy, ma również Core i7, też 1185 G7 i kosztuje ten komputer konkretnie 6,5 tysiąca złotych, czyli to jest 2000 złotych różnicy między tymi dwoma maszynami. Natomiast oczywiście do takich zastosowań biznesowych ta wbudowana grafika, więcej RAMu, większy SSD powodują, że ten komputer jest po prostu szybszy i jednocześnie wcale nie jest większy, bo gabaryty tego komputera są dokładnie takie same jak swojego poprzednika, więc bardzo ciekawe urządzenie. Myślę, że bardzo ciekawa alternatywa dla takich laptopów jak Lenovo, jak Asus, bo do takich komputerów się przyzwyczailiśmy również w zastosowaniach biznesowych HP, Dell, a tymczasem nowy zawodnik, czyli MSI Summit wkracza teraz na rynek i będzie starał się walczyć o swoje udziały rynkowe.
Ale do studia przywiozłem jeszcze jedno urządzenie, mianowicie smartfon Oppo. Jest to najnowszy model Oppo Reno4 Pro i chciałbym w kilku słowach powiedzieć na temat tej firmy, ponieważ jest to urządzenie, które jest jeszcze relatywnie mało znane, a warto tę firmę mieć konkretnie na oku. Ja staram się do studia przywozić różne ciekawe urządzenia, pokazywałem w jednym z programów na przykład smartfony Realme, więc jest to tutaj kolejna firma, co ciekawe, która ma tego samego właściciela. Jeśli chodzi o Oppo, Oppo należy do takiego bardzo dużego konsorcjum, które się nazywa BBK Electronics. Jest to konsorcjum, które jest właścicielem takich marek jak Oppo, jak Vivo, jak OnePlus, jak wspomniany przeze mnie Realme czy iQOO. Czyli jest to 5 bardzo dużych chińskich producentów smartfonów. I samo Oppo w trzecim kwartale sprzedało 30 milionów smartfonów, więc jest to jeden z największych producentów smartfonów na świecie. A gdyby podsumować wszystkie smartfony, które produkuje BBK Electronics, mielibyśmy producenta, który byłby absolutnie na podium, jeśli chodzi o producentów smartfonów. Ale kilka słów na temat akurat tego konkretnego urządzenia, czyli Reno4 Pro. Jest to najnowszy, najbardziej flagowy, najbardziej zaawansowany smartfon w ofercie Oppo. Urządzenie, które jest niezwykle cienkie, niezwykle lekkie. On też bardzo ładnie, bardzo dobrze leży w dłoni, ponieważ jest to smartfon, który jest zaokrąglony i od spodu, i od góry, więc dobrze się go trzyma. Ma takie gabaryty rzeczywiście optymalne, idealne. Bardzo mi przypomina na przykład Huawei Mate 20 Pro. Tamten telefon jest bardzo podobny, z tą różnicą, że w Mate 20 Pro mieliśmy takiego dużego notcha, duże wcięcie z przodu ekranu. W przypadku akurat tego smartfona frontowa kamera jest umieszczona w rogu, więc ekran mamy dużo większy. To jest ekran, który ma przekątną 6,5 cala i 90 Hz odświeżanie. Ekran typu AMOLED, czyli ekran, który ma bardzo dobrą jakość obrazu, kolory są bardzo żywe. Ten smartfon ma również wbudowany procesor Snapdragon 765 5G. Oferuje wszystkie pasma 5G, czyli będzie działał u wszystkich polskich operatorów 5G. Nie będzie problemów takich, jakie występowały na początku w przypadku smartfonów 5G, że jeden smartfon działał u Plusa, inny u Orange, jeszcze inny u T-Mobile. W przypadku akurat Oppo Reno4 Pro 5G ten smartfon będzie działał u każdego operatora. Chociaż ten procesor zainstalowany w tym telefonie nie jest najmocniejszym procesorem. Snapdragon 765G jest takim raczej średniakiem, takim mocnym średniakiem, ale jest to średniak. Najmocniejszym smartfonem Qualcomm Snapdragon to jest 865 w tym momencie, a zaraz będziemy mieli 888. Natomiast ten telefon ma bardzo dużo pamięci, ma 12 GB pamięci RAM, ma 256 GB miejsca na dane i to, że ma ten ekran 90 Hz, powoduje, że on bardzo sprawnie działa. Czyli tutaj, o ja go teraz odblokuję, nie wiem, czy uda mi się to pokazać, ale przewijanie wszystkich aplikacji jest absolutnie natychmiastowe. Tutaj nie ma absolutnie żadnych opóźnień, bardzo dobrze się z tego telefonu korzysta. Więc to, że ten procesor akurat nie jest najszybszy, To jakoś tam szczególnie nie przeszkadza. Smartfon waży zaledwie 172 gramy, tak jak wspominałem, jest rzeczywiście bardzo lekki. Ma również ciekawą funkcję, czyli ultra szybkie ładowanie. Dołączona w zestawie ładowarka ma moc 65 W i potrafi naładować tego smartfona do 100% w 36 minut, czyli naprawdę turbo. Podłączamy ładowarkę pół godzinki i telefon jest naładowany do pełna, albo 15 minut i mamy 60%. Tego typu rozwiązanie już pokazywałem na przykład w przypadku smartfona Realme. Oppo jest jednym z tych producentów, którzy takie ultra szybkie ładowanie również instaluje w swoich telefonach. Więc bardzo ciekawe urządzenie. Z tyłu mamy też ciekawą rzecz, czyli mamy plecki, które są matowe. To one są co prawda pokryte szkłem, to jest Gorilla Glass, ale przez to, że te plecki są matowe, nie zostają tutaj odciski palców. Nie ma takiego problemu, że tutaj jakieś właśnie paluchy będziemy zostawiać, gdy z tego telefonu korzystamy. Aczkolwiek, ponieważ to jest szkło, jakbym go teraz upuścił, no to on oczywiście by się stłukł, więc nie będę tego robił. Mamy trzy aparaty, mamy aparat standardowy, mamy aparat tele dwukrotny i mamy aparat szerokokątny. Zdjęcia są bardzo dobre, ale nie jest to jakaś absolutna smartfonowa czołówka. I wreszcie dochodzimy do ceny i tutaj proszę się mocno trzymać, ponieważ tanio nie jest. Ten smartfon kosztuje 3200 zł, chociaż można go kupić w tej chwili za jakieś 2800 zł, więc jak na smartfon ze Snapdragonem 765 jest to bardzo wysoka cena. Mam nadzieję, że Oppo niedługo tę cenę obniży, bo jest to bardzo ciekawa propozycja, tylko na chwilę obecną po prostu za droga. Natomiast warto rzeczywiście, żebyście, drodzy widzowie, śledzili firmę Oppo. Będzie to producent, który będzie walczył o pozycję lidera na również polskim rynku. I to tyle w programie ITbiznes. Teraz chciałbym się już z Wami, drodzy widzowie, pożegnać i do zobaczenia w moim programie w przyszłym tygodniu. Dziękuję bardzo.